Witam widzów. Tą jednostkę już przedstawiałem.
Zwykły, no. A ja u mnie kawa ma czas.
Pociąg pożarniczy Drager z Ludmiłą napędową i jednostka Drager 1 cysterna, Drager 2 kontener załogowy i ciupa.
Rozumiem, rozumiem.
Dorobiłem do niego, dzisiaj skończyłem robić lokomotywę, pociąg pożarniczy jako czwarty. Do tego, bo to bez, te pociąg Drager były czteroczłonowe, ale ja też zrobiłem sobie pociąg fikcyjny 30804, pociąg, który mi się śniło. Mi się śniło. Nie była to Ludmiła, ale chciałem mieć,
No, no.
musiała to być długa lokomotywa, więc wykorzystałem Ludmiłę sobie, przerobiłem na jednostkę ratowniczo-gaśniczą z podnośnikiem hydraulicznym i z cysterną.
O!
I numer operacyjny ma już 30804, no trochę inne, bo tu mam kalkomanię, tam miałem numery.
To do żłobka nie pójdzie, jak ma temperaturę.
Wszystkiego zrobiłem własnego pomysłu. Jako strażak widać mam obraz z świętym Florianem. I już pokazuję, jak to wygląda. Jako czwarta jednostka tego zespołu spalinowego gaśniczego to będzie właśnie na bazie Ludmiły. Tak to jest zrobione. Dla miłośników pożarnictwa <clears throat> ciekawy model. To jest mój taboret gospodarczy, znaczy gospodarczy, no roboczy.
No.
Kleje, które wykorzystuję: Wikol, Butapren, Super Glue.
Tak?
Klej na gorąco. Model to jest buda z kartonu, wszystko z kartonu.
Ja wziąłem tak w przedszkolu, tak żłobku, to dziecko szybciej choruje, bo w tym żłobie tyle co.
Zabawki samochodzika, podnośnik. Cysterna jest z wagonu Marklin. Była taka historia, że kiedyś właśnie miałem taki wagon Marklin, ale zrobił mi zwarcie, później musiałem koła wymienić.
No, no.
Przerobiłem go na wagon pancerny, cysterna mi została. Cysternę wkleiłem na stara 660, gaśniczy zrobiłem sobie. No ale teraz wróciła na kolej ta cysterna, bo się sprzedała tutaj właśnie do tego Ludmiły. Ludmiłka jest może z 2 mm, 3 mm wyższa od oryginalnej Ludmiłki, dlatego że tu mam wózki wózki trzyosiowe, czyli tak powinno być Ludmiła sześcioosiowa, ale to jest, nie są wózki oryginalne.
Teraz zaczną dopiero choroby No.
To może o tych wózkach powiem kiedy indziej. To mam samochodzika, kiedyś zrobiłem sobie takiego stara z tą budą pożarniczą kartonową, takiego fikcyjnego stara.
No.
No też lokomotywa jest fikcyjna, bo takiej nie ma. Ale mój sen sobie zrealizowałem.
Nie, to dziecko przyniesie tatę, to dziecko przyniesie tatę i zawsze coś.
No śniła mi się taka lokomotywa, nie była to Ludmiła, ale ja sobie zrobiłem Ludmiłę. Dostałem w prezencie gratisowo obudowę do Ludmiły. Pytałem się na grupie, czy ma ktoś na zbyciu, może być pęknięta, może być połamana w dwóch częściach, bo zależało mi właśnie, tak musiałem przerobić.
No zaraz się tam pojawili Janusze biznesu, chcieli tam za potężną kasę budy, nawet jeden tam zaoferował za 100 zł budę samą na Allegro, żebym sobie kupił. Mówię, nie ma w życiu. Jak ja kurde kupuję Ludmiłę z napędem całą kompletną za 130, a ktoś chce sprzedać samą obudowę za 100, jeszcze malowaną. Ale potem obniżył do 50, ale nie jest. Ja dostałem w prezencie za darmo od jednego ziomka. Tutaj mamy numer operacyjny 30804, trochę mi tu jest zniekształcony, dlatego że tutaj jest sklej na gorąco, bo tutaj miałem taką dziurę. Trochę mi to źle wyszło. BR131 67 73 Forever. Tutaj mamy drabinę wysuwaną. Tutaj mamy drabinę nasadkową czteroczęściową. Zwijadło szybkiego natarcia. I tu mamy całą armaturę na węże tłoczne, węże ssawne, czy tankowanie i tutaj jest, tutaj mamy całą tą listwę sterowania autopompą, <laughs> lokomotywopompą, ale to się mówi autopompa, czyli automat, autopompa.
No jasne.
Z przodu mamy Ludmiłę, tutaj mam zrobioną taką właśnie ostojkę na podnośnik hydrauliczny. Tu widzimy święty Florian, patron wszystkich strażaków i ich rodzin. Tutaj mamy w ten sposób dwie najaśnice przy każdej stronie okna, lampy. Tutaj mamy rury, tutaj mamy działko wodne, a z tej strony wygląda tak. Tutaj mamy drabinkę wejściową, łopata, węże ssawne, tutaj są rurki, w którym są schowane bosaki, tu mamy gaśnicę, działko, tutaj mamy działka wodne, to są też mojego własnego pomysłu, samoróbki. Tutaj widzimy węże do, tutaj też mamy wężyk do działka. Tutaj mamy, to są akurat skrytki na sprzęt pożarowy, takie skrytki mam. 30804 Forever, Ludmiła BR131 6773 numer. Dla strażaków to jest drabinka, wejście na pokład roboczy, koguty. No a z tej strony tu mamy też, widzimy drabinkę, tu drabinka nasadkowa czteroczęściowa, tu jest drabinka nasadkowa dwuczęściowa, węże ssawne, gaśnica i tu z przodu mamy wysuwaną najaśnicę.
Tutaj mamy wysuwaną najeźnicę i jak najbardziej. Oczywiście jednostka jest bez napędu, bo ona będzie w zestawie z Ludmiłką. Wózki dostałem za darmo, bo jeden gościu wystawił na Allegro, znaczy na OLX wagony. Zrezygnuje z makiety po 30 zł wagony. To ja sobie jeden wagon wziąłem taki sześcioosiowy, ale powiedziałem gościowi, że mi tylko zależy na tych wózkach sześcioosiowych, trzyosiowych, będę ściągał. No to ten facet powiedział, no to szkoda wagona, to ja ci dam za darmo do tej paczki, wrzucił mi dwa wózki trzyosiowe i to nie musiałem wagona rozwalać. I tu widzimy pomoc. Można sobie gasić przy kamienicy. Oczywiście to jest tylko tam, gdzie nie ma sieci trakcyjnej, ale też może podnośnik hydrauliczny być. Jak sobie PKP Energetyka poprosi do naprawy sieci trakcyjnej, jak najbardziej do naprawy sieci trakcyjnej. I tu mamy lokomotywę własnego pomysłu, mój własny projekt, a czy <laughs> praktycznie powiedziawszy sen. Po prostu zbudowałem mój sen, który się przyśnił i dlatego tak właśnie wyszło. Bardzo pięknie mi to wyszło. Zajebista lokomotywa. Przepiękna. No i tak jest.